Cześć siemanko, witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Nie przedłużając, wstajemy z naszego łóżeczka i idziemy do naszego telewizorka sprawdzić pogodę. Jaka to będzie pogoda? Deszcz jutro będzie, no niestety, z tego co pamiętam, to dzisiaj ma być słońce, więc spoko. Lecimy na dwórek i od razu odbieramy pocztę, która nam przyszła. Moje uszanowanie, właśnie wróciłem z mojej podróży rybackiej. Może kiedyś wpadniesz na plażę, mam coś dla ciebie. Willy. O, ja już chyba nawet wiem, co to będzie. <laughs> Otóż myślę, że mogę wam zaspoilerować, Willy ma dla nas wędkę, więc zaraz sobie tam do niego pójdziemy, bo to jest super wiadomość w ogóle. Będziemy mogli wreszcie zacząć... Kurde, no, nie <laughs> widzę. E, będziemy mogli zacząć wreszcie łowić rybki. Ogólnie brakuje nam sposobu na zarobek pieniędzy. O, pusta konewka, idziemy napełnić. Brakuje nam sposobu na zarobek pieniędzy, a mamy na razie ich całe zero, więc tak średnio. Lecimy po tą wodę, ale tutaj gąszcz jest masakra. Okej, lecimy na górę. W ogóle opowiadajcie, jak wam tydzień minął. Mi bardzo dobrze, fajnie było. Generalnie mam troszeczkę więcej czasu, więc no. I to jeszcze nam jakiś wykrzyknik yy, pokazuje. A, idź na plażę, okej. O siedemnastej, do siedemnastej. To lecimy już, myślę. Możemy iść. Dobra. A nie, stop, bo nie mamy miejsca. Yy, mieliśmy narąbać drewno, żebyśmy mieli miejsce na mm, tą skrzynkę. Stuku puku. No, rąbaj się. Ale myślę, że to jedno drzewo wystarczy na tą jedną skrzynkę. Po prostu tam coś odłożyć, bo ja nie mam miejsca totalnie, musimy oszczędzać. Więc tak, e, gdzie tu mamy skrzyneczkę, budowanie? Tu. Mamy skrzyneczkę, aha, nie mam miejsca. Eee, dobra, tego się pozbędę. Nara. I skrzyneczkę może sobie na razie postawmy ją tu. I tak, to włożymy, to włożymy, to włożymy, to włożymy, to włożymy i to włożymy. I chyba wsio, i to jeszcze. Lecimy po naszą wędeczkę. <laughs> Pam, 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 pam. W ogóle musimy poznać troszeczkę ludzi, bo w zadaniach tutaj też mamy e, przedstaw się. I musisz poznać, e, po prostu przywitać się z wszystkimi ludźmi w tym mieście. Jest ich dwadzieścia osiem. Ja póki co poznałem tylko czwórkę, więc musimy się witać z każdym, kogo spotkamy po drodze. O, tam ktoś idzie. To się, o! Siemka! Czekaj! O, to jest Emily, ją już znam. Chyba. Kogo tu jeszcze mogę poznać? E, Do domków mogę właśnie wchodzić, więc tutaj też ktoś może być. Ale niestety do pokojów na razie jeszcze nie mogę wchodzić, bo dopiero chyba jak mam dwa serduszka z tymi osobami, to mogę wtedy wejść do ich pokoju. Dwa albo trzy, nie pamiętam już. Lecimy na tą plażę, bo ja chcę moją wędkę.
O, Marni! Cześć, a już ciebie chyba znam. O ja sorki za mój głos, ale troszeczkę mi gardło boli i będę sobie co chwilę popijał wodę. Więc jeżeli czasem będę miał jakiś dziwny głos, to wiecie dlaczego. Tup, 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 tup. Jesteśmy na plaży, o, mamy scenkę. I czy pomijamy scenkę, czy nie pomijamy scenki, kurde, nie wiem. Mm, ahoj, synu. On tu będzie dużo gadał, więc myślę, że pominę. Generalnie rozchodzi się o to, że on był nad wyprawą i przywiózł dla mnie wędkę, znaczy on ma nową wędkę i ta jest mu niepotrzebna, więc oddał mi swoją starą. A dokładnie to jest kij bambusowy, więc jakby super profesjonalna wędka, ale musimy ją przetestować. I ja mam swoje ulubione miejsce do wędkowania, jest one tutaj. Za tym kamieniem to jest taki, ciemnie, taki ciemniejszy obszar i tam biorą naprawdę dobre ryby. Aha, tylko nie dorzuciłem, bo to chyba jest za słaba ta wędka, żeby tam daleko dorzucić. Ale w każdym razie tu polecam łowić, tu są super ryby. O nie, bąbelki. Jak są takie bąbelki, yy, to wtedy jest większa szans, szansa na złowienie dobrej ryby. Ogólnie stwierdzam, że łowienie w Stardew Valley jest bardzo ciekawą czynnością, bo no jest to takie niespotykane dość. Tutaj jest... Nie, nie tu. Kurde. Tu. Bo jest to dość niespotykany taki sposób łowienia. Musimy klikać, żeby ten zielony pasek był równo z rybą. I tutaj mam taki, taki pomarańczowy pasek i jeżeli on spadnie do czerwonego, to no jakby ryba się... Ryba, co ja mówię? Ryba się zrywa z wędki i przegrywamy. Jakby o nie, dobra, muszę się skupić. Ja muszę mieć tę rybę. Muszę zarobić hajs. No, no i przegrałem. Ale generalnie są tutaj ryby i ciężkie, i łatwe, więc... Więc nie sugerujcie się tym, że no nie wiem, teraz były te ryby takie bardzo wolne, bo normalnie są naprawdę szybkie. O, Elliot, witam cię serdecznie, kolego. To jest pan z nadmorza. A, i pytałem się, czy chcecie, żebym czytał e, właśnie te rozmowy wszystkie i w ogóle. Powiem wam tak, stwierdziłem, że nie chce mi się. <laughs> Wolę w tym momencie jakby bardziej pograć, niż czytać te wszystkie... A, dlaczego to nie chcę? A, muszę kliknąć tym. O, możemy iść do muzeum, bo mam to. Super, fajnie, pokażę wam muzeum. Eee, wracając, wolę sobie e, pograć bardziej niż rzeczywiście czytać te wszystkie historie. Jak chcecie, to możecie sobie zatrzymać i po prostu przeczytać.
A teraz idziemy do muzeum oddać trylobita. O, kosz! Jeszcze w, tam, w tamtym tygodniu, jak nagrywałem, znaczy nie wiem w sumie kiedy to wrzucałem, e, to zapomniałem, że istnieje coś takiego jak przeszukiwanie koszy. I tutaj też mamy scenkę, którą... Okropne. Nie wiem, może też się pominę. Ani jednego okazu w całej kolekcji. Nie no, myślę, że przewinę, bo gardło mnie boli i ciężko mi się w ogóle mówi, więc no. <laughs> Ale tam też jest takie, wiecie, że trzeba mu pomóc, podnajdywać te wszystkie okazy. Oj, no. I dziennik zaktualizowany. Tutaj mamy archeologia. Uuu, mamy kaskę i wiecie co? Wiecie co? Chyba kupimy sobie nowe, nowe nasionka. Czy masz coś dla nas, jakiś prezencik? Czy chcesz zmienić kolejne nasionka? Nie, nie chcę. No to chyba było na... O nie, czekaj, stop. Bo ja tu widzę ludzi, ludzi do poznania, a więc tak, siema Jaś, nie, Vincent, siema, ciebie chyba nie znałem jeszcze, siema Jaś, cześć i siema Pam, znaczy Penny, o Jezu, Pam to jest jej mama. <laughs> E, generalnie co do Pam, to ja mam bardzo takie ambiwalentne uczucia, znaczy nie wiem, czy to jest dobre słowo, bo ona była na moim pierwszym świecie żoną, więc wiecie. <laughs> Dawna miłość, znaczy no, miłość z gry. Haha. O nie, muszę ich ustąpić, bo nie wejdę. Może tam od razu zajrzę do kosza, tylko właśnie o, ważne jest, aby robić to, kiedy nikt nie patrzy, bo może być przyps. E, w sensie ludzie nie, nas nie będą lubić, jeżeli będziemy grzebać w śmietniku i ktoś to przyłapie, nas przyłapie, więc tak. Może teraz tutaj sobie połowimy trochę. E, okulary stare. Ale mamy tu kolejną osobę do poznania. Witam, witam. Sam. Ile już mamy tych osób? E, nie, to, to. jedenaście. Nie jest źle. Gdzie jeszcze mogę ludzi poznać? E, myślę, że tutaj w domku jest babcia i dziadek. Ich chętnie poznam. Znaczy dziadka mniej, ale babcia, babcia jest fajna. Babcię poznam. <laughs> Babciu, o, jest dziadek. To jest taki trochę zrzęda, wam powiem. Więc tak. I patrzcie, jaki on jest brudy w ogóle, no. <laughs> Ale tak, już mamy go pozn- poznanego. Jeszcze tu jest ich wnuczek chyba. No jest, tylko ćwiczy. Nie wejdziemy. Więc idziemy dalej. Poznawać ludzi. O! Nikt nie patrzy? Nie. I tutaj też nikt nie patrzy, więc możemy. Tutaj będzie Gaz. Z tego co pamiętam. Jest, możemy go poznać. Witam, Gaz. Witam serdecznie. To jest nasz barman miejski. Tutaj ludzie się alkoholizują. <laughs> I tak. E, chyba pójdziemy te nasionka sobie kupić, wiecie? O, jest babcia. Witaj, babciu. Tutaj mamy właśnie naszego pana, co sobie ćwiczył, tego wnuczka.
Jego też już poznaliśmy. A co tu mamy? Potrzebna pomoc! Yy, karpia potrzebuję. Nie wiem, czy złowię. Bo generalnie jeżeli wisi tutaj taka właśnie karteczka... O, nie to, to jest kalendarz. Jeżeli wisi taka karteczka, to znaczy, że mamy zadanie, jakiegoś questa do wykonania i ludzie nam wtedy płacą za niego. Tutaj na przykład płaci dziewięćdziesiąt złotych za przyniesienie tego. Nie wiem, czy się opłaca, ale okej. Ale kupimy najpierw te nasionka chyba, wiecie? Bo to się na... najpierw nada. No. Aha, kupiłem trzy nasionka i koniec. Fajnie. Zajebiście. To później pójdziemy sobie je zasadzić. O, tu jest moja żona z poprzedniego świata, takiego dużego. Abigail. Abigail. Siemanko. A tu jest jego tata, znaczy jej tata, Pierre. To jest właściciel tego, tej budy. <laughs> A ciekawe, czy jest jej mama też tutaj. Jest, widzę ją. Idź szybciej. Nie, nie chcę ciebie. Przejdź. No, wejdź. Wejdź, bo ja chcę wejść. No, nareszcie, aleluja. O, ile ludzi, fajnie, tyle ludzi poznam. Cześć. Caroline. Cześć, Robin. Cześć, Jody. No i ciebie już znam, Marnie. Sorki, nie pcham się już. One mają tutaj swoje spotkanie że z joggingu czy czego innego tam. <laughs> Nie będę im przeszkadzał w każdym razie. Tu mamy plecak, za ile on jest? Za chyba dziesięć tysięcy. Nie, za dwa tysiące. Ej, to nie jest źle. Ale na razie i tak mnie na niego nie stać. Mam na razie dziesięć złotych, więc słabo. <laughs> Co by tu porobić? Może pójdę sobie na górę, jeszcze kogoś poznam. Taralalalala. Gdzie są ludzie? Hello? Ludzie? No pochowali się, no. Nie ma. Ech. O, ale mamy kwiatuszka, którego możemy z złowić. <laughs> Żonkil. I tego kwiatka można komuś dać na prezent, ale nie pamiętam komu. Chyba lubi je ta. Mm, taka blondynka, nie pamiętam. Ale ja za, ja za nią nie przepadam, więc nie będę jej dawał. O, siema. Sam? Nie, nie sam. Sebastian. Jezu, nie pamiętam ludzi. Demetriusa już chyba witałem, ale mogę jeszcze raz. Siemka. Lecimy dalej. O, wiem, kogo poznamy tutaj. Tutaj jest taki fajny dziaduszek, co prawda bezdomny, ale no. Wejdźmy do jego namiotu, on tu mieszka. Siemka, Louis. Linus. Jezus Maria. <laughs> Louis to jest przecież też burmistrz, jak ja mogłem go pomylić z nim. No. Ale wait, ja wiem, ja wiem, albo czekajcie, bo mam teraz chwilę zwątpienia, bo on lubi te kwiaty, chyba, więc mógłbym mu je dać, ale czy chce? Nie, wolę sprzedać, przynajmniej kaskę będę miał. Więc lecimy dalej.
I chyba pójdziemy już do domu zasadzić te trzy kalafiory. Pościnamy trochę może drzew. I tyle. I do spania, do werka. O, jeszcze mamy tutaj kolejną rzecz do sprzedania. Fajnie. Trochę dzisiaj za- zarobimy. O mój Boże, ale mi te gardło boli, naprawdę. Oh, dramatycznie. Tak, sobie teraz tutaj nawieziemy, znaczy nie nawieziemy. O właśnie, czy możemy już robić nawóz? Tak mnie zastanawia. Nie, niestety na razie nawozu jeszcze nie możemy robić. No trudno, będą słabszej jakości. Ale jeszcze tak, podlać trzeba je. Tam, tam i tam. Dobra. Podlane, ile mam tej energii? No starczy, żeby jeszcze coś porobić, więc posprzątam może troszeczkę jeszcze to posprzedaję, co tu mam. Co to jest? Sardynka, to nie. Bo właśnie tam mam chyba tego karpia czy coś, więc nie wiem, gdzie to się łowiło. Bo to też właśnie raz się łowi jedną rzecz w oceanie, raz w rzece. Każda ryba ma swoje miejsce, gdzie się je łowi. Więc no tak różnie. Nie wiem do końca, gdzie to się robiło. A teraz sobie pocinajmy troszeczkę jeszcze drzew, póki mamy energię i czas, bo o drugiej w nocy nasza postać mdleje. Ale mamy jeszcze czas, myślę, że zanim będzie ta druga, to się zmęczę i już będę człapał do domu. <laughs> Tam są moje roślinki, dawać moje... ro- O, znaczy nie roślinki, drewko. Wiem, co muszę zrobić, ale jeszcze tego nie mam odblokowanego. Muszę zrobić e, stracha na wróble, bo prędzej czy później moje roślinki zostaną zjedzone przez kruki i inne ptaszory, więc muszę tego, temu zapobiec. Ale no, póki co nie mogę, nie mam szans takich. Jak wbiję pierwszy level w tym rolnictwie, to wtedy już powinno być to odblokowane. Okej. Jeszcze zrobię to jedno drzewo i myślę, że na tyle mi tylko energii starczy. I pójdziemy spać. Oho. osiemnaście. Może starczy. Starczy. Dobra, to idziemy spać, bo już nie mam energii. I widzimy się jutro. Ta la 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 la. A jutro też będzie, więc nie będę musiał podlewać. Haha. sto osiemdziesiąt złotych dzisiaj zarobiłem, nie jest źle. No i mamy dzień trzeci naszej cudownej wiosny, takiej pięknej, rozpadanej, prawda? Nie no, ja się cieszę, bo przynajmniej nie będę musiał podlewać. Mamy słoneczko jutro, fajnie. Znaczy nie fajnie, bo będę musiał podlewać, ale trudno. <laughs> Lecimy na dwórek. I tak, roślinki podlane, mamy pełną energię, co by tutaj dzisiaj zrobić? Myślę, że na razie pójdziemy na dół mapy. Yy, pozbieramy jakieś rzeczy, jeżeli będą, tylko czekajcie, bo nie wziąłem kosy i nie przejdę. Muszę pozbierać te rzeczy wszystkie, bo przeszkadzają mi w łażeniu. <laughs> Nie wiem, czy byliście już na dole ze mną. Chyba wam jeszcze nie pokazywałem, jak to tam na dole wygląda. Czekajcie, jeszcze te kłody, może tutaj zbiję. Zrobimy sobie ładne przejście.
A ile mam czasu na tą, e, tego karpia? Chwilę. Przedstaw się. Początki. Jeśli chcesz zostać farmerem, musisz e, zacząć od podstaw. A dobra, to jest zadanie, żebym uprawiał pasternak, więc no. To już robię. <laughs> Jak zbiorę, to będę miał zadanie wykonane. Lecimy tutaj, tutaj, aha, okej, nie przejdę. Zapomniałem, że tu jest kamień, którego no nie rozbiję, nie da się, bo jest za duży, muszę upra- ten, ulepszyć kill-off. Więc musimy iść chyba naokoło, no nie. O, ale nie, czekajcie, tutaj się da przejść. Tu jest niezablokowane. Więc idziemy tu. Przy okazji trochę kamienia nazbieram. O, możemy, idziemy. Fajnie. Udało się. Jesteśmy na drugiej stronie, w sensie u dołu. Jak tu jest mapa, to jesteśmy tu. A tu jest nasza, nasza farma. Czekajcie, dzisiaj jest środa, więc dzisiaj nie ma naszej cyganki, prawda? Nie, to jest w piątek i coś tam jeszcze. Dobra. To nie wiem. O, możemy to zebrać. Fajnie zarobimy trochę hajsu. To kolejna rzecz. Jupi. Na razie nie mam za bardzo co robić, wam powiem, bo ani energii nie mam, ani zwierząt nie mam. Normalnie, kiedy się już gra na takim wyższym poziomie, już ma się to w miarę rozwinięte wszystko, to dzień tak naprawdę zaczyna się o dopiero dwunastej gdzieś, godzinie tutaj, ponieważ zanim zbierzemy te wszystkie rzeczy od zwierząt, zanim te zwierzęta ukochamy i wszystkie rzeczy pozbieramy z pól, w sensie nasiona i warzywa, to no do dwunastej to zajmuje zwykle, tak na tym moim starym świecie. No więc, e, no nie nudzę się tam. <laughs> Ale początki zawsze są takie spokojne, wiecie? Dobra, lecimy tutaj. Tutaj z tego co pamiętam, na dole są takie fajne rzeczy, czyli cebulki. I ciekawe czy są, czy urosły. Nie urosły, o nie. Czuję się oszukany. Nie fajnie. Aha. No żadnej nie ma. Lol. Dobra, przyszedłem tu na marne. O, albo nie, jeszcze jest e, horseradish, czyli dziki chrzan. Fajnie. Lecimy, może tutaj drzewa pościnam od razu, jak tu jestem. Bo one i tak tu odrastają, więc pościnam, co będę się oszczędzał. <laughs> I może sobie rybki połowię, bo jest właśnie deszcz, więc w deszcz zawsze są inne też rybki, więc zobaczymy, co mi się złowi. O nie, nie wyłowiłem. No trudno. Rybki, gdzie jesteście? O, są. Dobra. Teraz się Robert skup. Muszę ją złowić. Złowię cię. Nie uciekaj mi. Tak cię złowię. O, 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 u, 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 nie, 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 nie. U, udaje się, jest dobrze.
Tak, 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 nie. Tak, tak. Jeszcze, no nie, spadam. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie, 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 nie. No. I przegrałem. No i koniec. Ech, mam za słabą wędkę, ja chcę lepszą wędkę. <laughs> Jak będę miał tylko hajs, to sobie kupię od razu lepszą wędkę. Bo ryby dużo, dużo dają hajsu. Co tu mamy? Placek, jakieś śmieci. Nie interesuje mnie to, ja chcę rybę. O, mamy rybkę. Tylko błagam, nie uciekaj. Bądź miła, bądź miłą rybką, nie uciekaj. O, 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 mamy rybkę, fajnie, wreszcie. Kleń, co z tego, że to jest tania ryba. O, nie mamy miejsca. To to, wąt. I chyba pójdziemy do domu, bo nie ma miejsca. A nie chcę wyrzucać rzeczy, bo jednak one kosztują. O, wiem, kogo tu jeszcze możemy poznać w tych rejonach. Tylko nie wiem, czy jest w domu. O, tu jeszcze jest ktoś. Mieszka. I zamknięte, więc nie poznamy jej. <laughs> Ale jest jeszcze jedna osoba. Czy mi się wydawało? Nie. E, mieszka tu. Hello. Oho, a co ty tu robisz? Zagadujesz naszą panią sklepikową od farmy, co? Nieładnie, bo... Nie, albo nie, nie będę z tej spoilerował, ale jest ciekawy motyw z nimi związany. <laughs> Zobaczycie niedługo. Będzie z tego fajny, fajny quest <laughs> z nimi związany. Co prawda bardzo uciążliwy i taki, wiecie, dużo roboty z nim będzie, ale jednak fajny, taki ciekawy. Kto grał w Stardew, ten już wie. O, może kosze. No, dzisiaj nowy dzień jest, więc znowu mogę grzebać w koszach. Hurra! Jak bezdomny. Fajnie. No, nie chcę tego. Tego też nie chcę. Co prawda później mogę zrobić sobie maszynę, która przetwarza te śmieci na jakieś fajne rzeczy, ale na razie nie chcę zbierać tych śmieci, bo szkoda mi miejsca w ekwipunku i w ogóle. Co by tu porobić? Hmm, gdzie są ludzie? Ludzie, pokażcie się. Może tutaj wejdę. Do pana doktora. Też zamknięte, serio. Albo już jest piętnasta. Po piętnastej. Hmm. To chodźmy na plażę. Na plaży jest zawsze ciekawiej. Tam może znajdę jakieś fajne rzeczy do sprzedania. Więc lecimy. I coś tutaj leży, jakiegoś fajnego, jakaś muszelka. Nie wiem, coś fajnego. Nic? Serio? Nic? Nic a nic? No weźcie, o, chociaż jedno. Opłacało się przyjść? Nie, nie opłacało się, bo nie mam miejsca, no serio. Dobra, to wywalę.
O, opłacało się przyjście. <laughs> Chciałbym już tam pójść, do pan Mew, pani Mewy. Tutaj siema, to ja, ale na razie nie mogę, nie mam miejsca. W sensie nie mam miejsca, nie mam drewna. Hmm, co by tu porobić? Połowię ryby. O, może karpia złowię. Tylko nie wiem, czy to tutaj się łowiło, bo coś mi świta, że karpie były u góry, tam nad, e, gdzie jest kopalnia. No ale zobaczymy, bo może też tu? Nie pamiętam. Wodorost nie obchodzi mnie. Chociaż mógłbym go sprzedać teoretycznie. O, walczę ze tobą, nie wiem. Nie, dobra, nie. Nie chcę. Okej. W sumie pójdę do domu, bo to jest bez sensu. Będę wszystko wyrzucał. Bo wszystkiego mi szkoda. Wszystko jest takie w miarę przydatne, więc lecimy do domu. O, Willy. Siema, Willy. Ahoj. Ahoj, kabracie. O, nasz pan doktor. Siema, panie, pan, panda. Panda, ale pan, ale panda, no. <laughs> Pan nie ucieka. Ech. Nie, oje, pff, co ja zrobiłem? Co? Dałem mu w prezencie właśnie drewno. Jakby, no, nie ucieszył się, jest taki e, zdezorientowany. Dlaczego? No, sorki, nie chciałem przez przypadek, no. Miło mi cię poznać, ja ciebie też. E, o, i tu jest ta osoba, u której byliśmy, tam na dole u Marni. Nie było jej, a to jest Shane. I to jest taki... On ma problemy z alkoholem. <laughs> Trochę. Bardzo. <laughs> Hmm. O, tu jest mm, Pam, o której mówiłem już wcześniej. Siemka. Ona też ma problem z alkoholem. <laughs> No nieźle. E, a tutaj mamy, jak ona się nazywała? Lee. Lia. I myślę, że już stąd to wszystkich znamy, więc lecimy na dół. Na dół do domu, raczej do góry do domu. O, robaczki. Wykopię sobie je. Może coś ciekawego? Nic ciekawego. <laughs> Ale mamy kwiatki i te kwiatki muszę mieć. Jakby, e, czego tu się pozbyć? Kamień. Sorry, no kamień, no nie chcę cię. Wolę kwiatki. Kwiatki są więcej warte. Dwa kwiatki. O, i mamy jeszcze cebulkę, na którą nie ma miejsca. Niestety. A, muszę mieć ten plecak, wam powiem, bo ja tak nie mogę grać z takim, z tak małą ilością e, miejsca w ekwipunku jest po prostu ciężko. Ale posprzedaję i polecę po nie, wiesz? Wiecie, bo tak szkoda. Nie, tego nie. No, lecę po nie, bo mi szkoda ich. Jednak troszeczkę one kosztują, więc zarobię. I tak, jedna i druga. I lecimy do domu, ciu. Mam jeszcze troszkę energii, no za dużo mi to nie starczy, ale troszeczkę posprzątam może.
Tu jest spoko miejsce generalnie na uprawy jakieś, tylko tu jest ta kłoda, której też nie rozwalę, bo też mam za słabo siekierę, więc... No na razie muszę się wstrzymać, tak szukać po kątach trochę, ale no... Później będzie fajniej. <laughs> Już się nie mogę doczekać, jak aż troszeczkę się rozwinę, bo będzie wtedy ciekawie, że zdecydowanie. O, geoda! Znalazłem geodę, ale zajebiście! Teraz będę mógł kolejną rzecz wam pokazać, czyli geodki. Jak się rozłupuje geodki, ale to już nie dzisiaj, ponieważ e, jest dwudziesta druga, jest już zamknięte, więc to pewnie dopiero w następnym odcinku, bo dzisiejszy dzień się już kończy powoli. Ale my sobie jeszcze wykorzystamy go na tutaj sprzątanie do końca. Kurde, ta energia jakoś mi nie zeszła bardzo, więc może drzewo sobie rozwalę. Drewko się przyda, w końcu potrzebuję siedemset, więc <laughs> przyda się. I jestem zmęczony, mam dwanaście, więc idę do domu, do domciu już chyba. Odłożę tylko rzeczy. Tom, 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 tom. No i co? Dobranoc. O, mamy zbieractwo, pierwszy level. Co tutaj mamy? E, dzikie nasiona, z których nie, nie skorzystam, ale batony mnie cieszą, ponieważ wreszcie będę mógł coś zjeść. A jak coś zjemy, to będziemy mieli energię. Co prawda one bardzo mało dają e, energii, ale to zawsze coś. Ile zarobiliśmy? czterysta sześćdziesiąt. Ej, dobrze jest, jest spoko. Coś nam się zawsze już za to kupi, bo już będziemy mieli chyba z pięćset w takim razie, albo sześćset. Ile mamy? sześćset, ponad, wow, nieźle. W dzisiejszym odcinku to już byłoby chyba na, na tyle. E, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, mimo z moim e, chorowitym gardłem, które mnie boli i ciężko mi się mówi. To jednak e, mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj subskrypcję i lajka. Pamiętajcie, bo chcę, chciałbym, żeby ten kanał się troszeczkę też rozwijał. E, no i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnym będziemy dalej przeżywać nasze przygody w Stardew. I co? Cześć!